Witam w 221 odcinku programu Magiczny Ogród. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co się stało w moim ogrodzie, co się zmieniło i jak obecnie wygląda po tej długiej przerwie. Tak jak już pewnie pokazywałem, część ogrodu już wyściółkowałem i jest większość nasadzeń tych, które były w planie. I teraz czekam, żeby zrobić resztę ogrodu, ale no, z czasem trochę ciężko. I popowiadam Wam chwilę o każdej z grup roślin, które aktualnie sobie rosną. Tak jak widzicie, wrzosy w tym roku też bardzo ładnie zakwitły. Czekamy teraz do wiosny, będę dopiero ich wiosną ciął, ale wiosną pojawią się tutaj jeszcze krokusy i pewnie gdzieś grudzień, może styczeń, luty pojawią się kwitnące ciemierniki, bo już widziałem, że już pąki kwiatowe są zawiązane, tylko że trzeba poczekać, aż wyrosną. I też wrzośce będą niedługo kwitły, znaczy no niedługo, no w maju pewnie dopiero kwiecień, maj. Ale tutaj są już takie pewne anomalie i zaczynają się rozwijać pąki na nich. Raczej to nie powinien być problem. Nie powinny mieć problemu też z przezimowaniem, więc powinny się dobrze czuć w tej ściółce tutaj i w tych liściach, bo też nie grabiłem liści, liście zostały w ogrodzie naturalnie. Też jest nieposprzątane prawie nigdzie, bo jeszcze nie miałem tyle czasu, żeby się za to wszystko zabrać. Też nie są poprzycinane krzewy, tak jak lawenda na przykład, krzewy, krzewinki. Nie są powyczesywane trawy, nie są powiązane żadne trawy. Też w niektórych miejscach, tak jak tu na przykład przy azalii, brakuje już ściółki. I teraz trzeba będzie to wszystko uzupełniać jeszcze i dosypywać, no bo też pierwsze ściółkowanie było takie, że tych zrębków było nagle dużo, a potem one się trochę jeszcze posychały, troszkę poginęło tej masy. Ona już część się przetworzyła po prostu i już zniknęło. Teraz trzeba będzie wszystko pouzupełniać. I też azalia na przykład już powiązała pąki kwiatowe na przyszły rok, na wiosnę. Pierisy japońskie też powiązały już kwiaty na wiosnę. Zobaczymy, czy dotrwają do tej wiosny te kwiaty, czy nie przemarzną. Ogólnie o pierisach japońskich chciałem zrobić oddzielny materiał i też chciałem już wrócić do kręcenia takich systematycznych materiałów, ale też czasem trochę jest krucho.
I postaram się wygospodarować po prostu chwilę, żeby zrobić takie materiały rzetelne, konkretne, żeby też było dużo informacji w nich, ale nie były też jakieś strasznie przesadnie długie. Pierwsza skarpa też już dosyć ładnie wygląda, jak na swój krótki okres czasu we wzroście. Już widać niektóre rośliny, które nawet były bardzo maleńkie, posadzone. I już po pierwszych przymrozkach widać też wybarwienie niektórych roślin, jak na przykład u tej sosny. Widać bardzo ładny ten żółty kolor. I też te miniaturki, które były takie bardzo maleńkie sadzone, tak jak na przykład ten cyprysik. No, podrósł dosyć konkretnie i ma bardzo fajnie po prostu skręcone pędy, fajnie ułożenie tych igieł jest. Oczywiście polecam odcinek ze skarpą, w którym te wszystkie rośliny są podpisane i omówione, która jak się dokładnie nazywa. W tym fragmencie zakładanym w tym roku i ściółkowanym, tu też były przesadzone te kilka traw spod płotu już i część bylin już jest wycięta. Część jeszcze roślin nie jest przyciętych, tak jak na przykład te hortensje. Jeszcze nie poprzycinałem tego i muszę to zrobić w najbliższym czasie. Trawy też jeszcze nie są powiązane, ale na 4 sztuki, które były przyniesione, tutaj wszystkie 4 zakwitły, więc jestem bardzo zadowolony. No i teraz będę się brał do kolejnych prac niedługo. Właśnie przycinania, sprzątania tego ogrodu, bo no wymaga on tego już. Druga skarpa z iglakami też ma się dosyć dobrze. Znaczy w sumie też nie z iglakami, bo występują na niej dwa klony palmowe w różnych odmianach, ale ma się dobrze. Chyba większość roślin się przyjęła, nie ma takich jakichś strat roślinnych i też zrobię materiał taki dokładniejszy o niej, jakie są rośliny, jakie odmiany i dlaczego została już druga taka skarpa. I widać też już, że były przymrozki, bo sosny, które przebarwiają się na zimę na żółto, już się poprzebarwiały i to jest właśnie wynik tego właśnie, że spadała temperatura. Z oczka wodnego wyjąłem już pompę i no woda też nie filtruje się. Nie powinienem tego w sumie robić na zimę, tak jak podawali na jakiejś grupie właśnie z oczkami wodnymi, ale w ogóle jest pęknięte, gdzieś woda ucieka i będzie do przebudowy to oczko wiosną, więc stwierdziłem, że to zrobię już teraz. Tu też trawy nieposprzątane jeszcze, niepowiązane.
I też już straciły swój urok, przestały się, już nie widać ich takich charakterystycznych przebarwień, wybarwień. Za to ten miskant Gracillimus bardzo ładnie się przebarwił po tych przymrozkach i w sumie ma z 5 może kolorów różnych na sobie. Bardzo fajnie i efektownie wygląda teraz w ogrodzie. Rabaty z rozplenicami w tym roku pokazały swój prawdziwy wygląd. Nie wiedziałem, że aż tak dużo mogą urosnąć w sumie po drugim roku po posadzeniu. Mimo że to były odmiany takie mniejsze, ale są po prostu bardzo efektowne w tym roku. Też jeszcze nie powiązane, ale chyba je tak zostawię, już nie będę nic z nimi zmieniał. Też moja magnolia o bordowych kwiatach w tym roku zawiązała bardzo dużo pąków kwiatowych i chyba się już tak zakorzeniła dobrze, bo też wypuściła jeden długopęd taki, no ma chyba z 40 cm, więc chyba się już zakorzeniła i u góry też wypuściła jeden dłuższy pęd, który może będzie przewodnikiem potem.